Who came up with the topic of this presentation?
Kto wymyślił temat tej prezentacji? Kto wymyślił temat tej prezentacji? Kto wymyślił temat tej prezentacji?
Kto wymyślił temat tej prezentacji?
Please think about what I said.
Pomyśl proszę o tym, co powiedziałem. Pomyśl proszę o tym, co powiedziałem. Pomyśl proszę o tym, co powiedziałem.
Pomyśl proszę o tym, co powiedziałem.
Thoughtlessness of a driver has caused an accident.
Bezmyślność kierowcy doprowadziła do wypadku. Bezmyślność kierowcy doprowadziła do wypadku. Bezmyślność kierowcy doprowadziła do wypadku.
Bezmyślność kierowcy doprowadziła do wypadku.
What was your first thought when you woke up?
Jaka była twoja pierwsza myśl, gdy się obudziłeś? Jaka była twoja pierwsza myśl, gdy się obudziłeś? Jaka była twoja pierwsza myśl, gdy się obudziłeś?
Jaka była twoja pierwsza myśl, gdy się obudziłeś?
I will think about changing my job from the new year.
Od nowego roku będę myślał o zmianie pracy. Od nowego roku będę myślał o zmianie pracy. Od nowego roku będę myślał o zmianie pracy.
Od nowego roku będę myślał o zmianie pracy.
I think that conditions of this contract are unfavorable.
Myślę, że warunki tej umowy są niekorzystne. Myślę, że warunki tej umowy są niekorzystne. Myślę, że warunki tej umowy są niekorzystne.
Myślę, że warunki tej umowy są niekorzystne.
I was thinking about you from our last meeting.
Myślałam o tobie od naszego ostatniego spotkania. Myślałam o tobie od naszego ostatniego spotkania. Myślałam o tobie od naszego ostatniego spotkania.
Myślałam o tobie od naszego ostatniego spotkania.
I will think about changes in the contract content.
Pomyślę o zmianach w treści umowy. Pomyślę o zmianach w treści umowy. Pomyślę o zmianach w treści umowy.
Pomyślę o zmianach w treści umowy.
Are you thinking about vacation?
Myślicie już o wakacjach? Myślicie już o wakacjach? Myślicie już o wakacjach?
Myślicie już o wakacjach?
You aren't as strong as you thought you were.
Jednak nie jesteś tak silny, jak myślałeś. Jednak nie jesteś tak silny, jak myślałeś. Jednak nie jesteś tak silny, jak myślałeś.
Jednak nie jesteś tak silny, jak myślałeś.
I like sending gifts to friends.
Lubię wysyłać prezenty znajomym. Lubię wysyłać prezenty znajomym. Lubię wysyłać prezenty znajomym.
Lubię wysyłać prezenty znajomym.
Do you want to send a girl a letter on her birthday?
Chcesz wysłać dziewczynie list z okazji urodzin? Chcesz wysłać dziewczynie list z okazji urodzin? Chcesz wysłać dziewczynie list z okazji urodzin?
Chcesz wysłać dziewczynie list z okazji urodzin?
Can you help me to submit this application at the office?
Możesz złożyć za mnie to podanie w urzędzie?
Możesz złożyć za mnie to podanie w urzędzie? Możesz złożyć za mnie to podanie w urzędzie?
Możesz złożyć za mnie to podanie w urzędzie?
I have to submit this document at the secretarial office before five P M
Muszę złożyć ten dokument w sekretariacie do godziny siedemnastej. Muszę złożyć ten dokument w sekretariacie do godziny siedemnastej. Muszę złożyć ten dokument w sekretariacie do godziny siedemnastej.
Muszę złożyć ten dokument w sekretariacie do godziny siedemnastej.
Do you prefer to send your parents money or gifts?
Wolisz wysyłać rodzicom pieniądze czy prezenty? Wolisz wysyłać rodzicom pieniądze czy prezenty? Wolisz wysyłać rodzicom pieniądze czy prezenty?
Wolisz wysyłać rodzicom pieniądze czy prezenty?
I asked my boss to send me a draft of a contract for a client.
Poprosiłem szefa, żeby wysłał mi propozycję umowy dla klienta. Poprosiłem szefa, żeby wysłał mi propozycję umowy dla klienta. Poprosiłem szefa, żeby wysłał mi propozycję umowy dla klienta.
Poprosiłem szefa, żeby wysłał mi propozycję umowy dla klienta.
The content of the contract should be checked before sending.
Trzeba sprawdzić treść umowy przed wysłaniem. Trzeba sprawdzić treść umowy przed wysłaniem. Trzeba sprawdzić treść umowy przed wysłaniem.
Trzeba sprawdzić treść umowy przed wysłaniem.
It's good to submit documents in person at the office.
Warto składać dokumenty w urzędzie osobiście. Warto składać dokumenty w urzędzie osobiście. Warto składać dokumenty w urzędzie osobiście.
Warto składać dokumenty w urzędzie osobiście.
Is submitting a copy of a document allowed?
Czy wolno składać kopie dokumentów? Czy wolno składać kopie dokumentów? Czy wolno składać kopie dokumentów?
Czy wolno składać kopię dokumentów?
With the help of the post, you can send a parcel anywhere you want.
Przy pomocy poczty można wysłać paczkę gdziekolwiek chcesz. Przy pomocy poczty można wysłać paczkę gdziekolwiek chcesz. Przy pomocy poczty można wysłać paczkę gdziekolwiek chcesz.
Przy pomocy poczty można wysłać paczkę gdziekolwiek chcesz.